Oto moje top 5 aktualizacji w Minecraft. Na miejscu piątym znajduje się aktualizacja Buzzy Bees, czyli update dodający do gry pszczoły i miód. Nie były to duże nowości, ale mimo to przykuły moją uwagę. I z racji, że pszczoły to jeden z moich ulubionych żyjątek, to nie mogę odpuścić sobie dodania ich do tej listy. Na miejsce czwarte trafia aktualizacja Bety 1.8. Może to z sentymentu, a może i przez ilość zmian, jakie wtedy weszły do gry. Głód, nowe uprawy, nowa żywność, nowe bloki takie jak kamienna cegła czy szyba, a także nowe struktury typu opuszczona kopalnia i na tamten moment opuszczone wioski. No i nie można zapomnieć o nowym biomie, jakim były pierwotne bagna, na których lubiłem się zawsze budować i zawsze jak generowałem nowy świat, to musiałem mieć bagna na swoim zapisie. Miejsce trzecie to aktualizacja 1.7, dodająca nowe rodzaje kwiatów, w tym wysoką trawę i paproć. Pojawiły się też dwa nowe biomy, czyli sawanna i las ciemnego dębu, które w tamtym okresie były moim ulubionym. Pojawiły się też kolorowe szkła, bez których dziś nie wyobrażam sobie budowania. I naprawdę, te nowe warianty kwiatów dodały tyle nowych możliwości, tyle nowych sposobów na udekorowanie domu, że nie mogłem po prostu przejść obojętnie obok tej aktualizacji. Drugie miejsce zajmuje Aquatic Update i nieraz już wspominałem, że aktualizacja oceanów sprawiła, że na nowo zakochałem się w tej grze. Zbiorniki wodne, szczególnie te gigantyczne, były puste, nudne i omijane szerokim łukiem, a dzisiaj mamy w nich wielkie rafy koralowe, delfiny, żółwie, zatopione wraki statków czy rozpadające się ruiny pełne utopców. No i nie można zapomnieć też o łowicach ryb, szczególnie tych tropikalnych, których różnorodność jest nie do opisania. Naprawdę ich jest strasznie dużo. No i mamy miejsce pierwsze. Tutaj nagnę trochę zasady, bo nie będzie to jedna, a dwie aktualizacje. Jednocześnie budzące kontrowersje przez opóźnienie, jakie się wtedy pojawiło przy nich, no i będące też jednymi z najbardziej uniwersalnych i przełomowych, bo aktualizacja Caves and Cliffs dodała do gry zupełnie nowy system generowania się świata. Od poziomu minus 59 do aż 384. Jest to naprawdę ogromna przestrzeń, w jakiej można teraz budować dzięki temu. Dodane zostało też wiele nowych opcji generowania jaskiń, począwszy od jakichś labiryntów pełnych tuneli, czy jakichś ciasnych przejść, aż do gigantycznych, ogromnych jaskiń pełnych po prostu potworów i wszelkich niebezpieczeństw, ale zachęcających po prostu do exploringu, do sprawdzania, do szukania różnych surowców, materiałów, minerałów, wszelkiego rodzaju dobroci. Jedną z najciekawszych nowości w tych wersjach były bujne jaskinie wyścielone mchem, gliną, pełne krzaków ze świecącymi jagodami, no i geody ametystowe. No kto nie lubi geod ametystowych w tej grze? No i dodano też coś, co spodobało mi się w sumie po czasie, czyli stożki naciekowe, tworzące stalaktyty, stalagmity, jak zwał, tak zwał, jak się postawi, tak się nazywają, dzięki którym mamy teraz odnawialne źródło lawy. Naprawdę, ja bardzo chciałem, żeby w tej grze było odnawialne źródło lawy. No a jakie aktualizacje wy lubicie najbardziej? Dajcie znać w komentarzu.